Hejka kochani, w nowym filmie witam Was bardzo serdecznie. Czekajcie, poprawię się tylko. Mam na sobie dzisiaj sukieneczkę, żeby troszeczkę do filmu wyglądać, no i szalik, żeby się ogrzewać troszeczkę, bo jest chłodniej. W sumie nagrywam takiego spontanicznego tego vloga, dlatego że moi drodzy, no nie miałam w planach dzisiaj robić, ale tak przeglądałam, dostałam komentarz na telefonie. No i stwierdziłam, że będę czytać komentarze i będę Wam odpowiadać albo komentować to, co Wy mi piszecie. Myślę, że to jest całkiem fajne. Jeśli słyszycie jakieś dźwięki, to za ścianą sąsiedzi robią jakieś urodziny czy coś w tym stylu, także <laughs> sorry na starcie. Było już śpiewane 100 lat i <laughs> no i sami rozumiecie, o co chodzi. Ja oczywiście dalej mam alergię, dlatego mogę troszeczkę sapać, ale to nic. Będę sobie czytać Wasze komentarze pod ostatnim filmem. Także jeśli macie ochotę na taki film, to serdecznie Was zapraszam. Więc kochani, zaczynam. Jestem w ogóle w łóżku, bo mówię, odpoczywam. Odpoczywam, odpoczywam, wiecie jak jest. W ogóle bardzo mam spuchnięte powieki, no bo wiecie, alergicznie. Dlatego no nie zwracajcie na to uwagi. Zresztą tamten film poprzedni też bardzo niekorzystnie na nim wyglądam, ale już no dla Was po prostu chcę nagrywać. No i mam nadzieję, że dzisiaj troszeczkę lepiej <laughs> wyglądam niż ostatnio. Więc zaczynam od komentarzy, przechodząc do meritum w końcu. Renia pisze. Witaj Madziu, nie wiedziałam, że ziewanie pomaga tak samo jak śmiech i krzyk. Lubię oglądać Twoje filmy. Pozdrawiam serdecznie i spokojnej nocy życzę. Ja w ogóle uwielbiam Renię. To jest tak po prostu kochana osoba, tak miła, zawsze komentuje, zawsze pod każdym filmem jest, zawsze, zawsze coś miłego powie i jest zawsze serdeczna. I tego, no bardzo, bardzo się cieszę, że po prostu dzieli się tym, tą serdecznością i naprawdę trzeba takich ludzi. A co do tego ziewania, co tutaj Renia właśnie napisała, to powiem Wam, że też byłam zaskoczona, że to jest taka forma takiego zrzucenia negatywnych emocji, właśnie jak jesteśmy zdenerwowani albo zestresowani, że warto sobie po prostu, wiecie, ziewnąć, żeby troszeczkę tak z siebie zrzucić. Także też Cię również, Reniu, pozdrawiam, jeśli mnie oglądasz, a pewnie mnie oglądasz. Także fajnie, że napisałaś komentarz. Osoba to Edyta. W ogóle bardzo się cieszę, że mi skomentowałaś i że oglądasz moje filmy, bo Edyta pisze tak. Nie, że oglądam, może nie zawsze zdążę w ten sam dzień, co dodajesz, ale następne od razu nadrabiam. Pozdrawiam Cię, Madziu, nagrywaj jak najwięcej. No, bardzo się cieszę, też Cię pozdrawiam. Jestem taka trochę dzisiaj niereprezentatywna, tak jak widzicie, ale Ale przynajmniej mam umyte <laughs> włosy, także troszeczkę może nadrabiam. Też Cię serdecznie pozdrawiam. Bardzo się cieszę, że tu wpadłaś na tego mojego vloga. Mam nadzieję, że dalsze filmy też Cię będą zaciekawiać. Kolejna osoba to Iśka. To jest w ogóle... Zauważyłam, że pod moimi vlogami jest już po prostu stała ekipa ludzi. Czasami dojdą jakieś nowe, ale już jest stała ekipa po prostu, która wraca, która mnie ogląda i naprawdę jestem z tego powodu bardzo zadowolona, że pozbyłam się osób, które, wiecie, piszą negatywne rzeczy, a zyskałam takich ludzi, którzy zawsze za mną, zawsze się, wiecie, jak dzieje się coś, wiecie, przykrego, to mnie pocieszają, jak dzieje się coś wesołego, to są ze mną, także mega to doceniam. Sorry, że tak patrzę w ten, ale Netflix mi się tutaj coś odpala. No i Iśka pisze, jedyne co wiem o ziewaniu, to że ponoć ziewamy przy ludziach, przy których nie czujemy się komfortowo. Pozdrawiam, śliczne pazurki, dziękuję. Już troszeczkę się zajechały, ale <laughs> są nadal. Nie słyszałam o tym, że ziewamy przy osobach, przy których nie czujemy się komfortowo. Może coś w tym jest, bo jednak wiecie, że jeżeli ktoś nie wzbudza naszego zaufania, tylko wiecie, tak trochę nas nudzi albo nas nie interesuje, to wtedy właśnie jesteśmy, wiecie, tacy bardziej skłonni do takiego, wiecie, olewczego stosunku, ale może coś w tym jest. Nie wiedziałam o tym. Monika, to jest też kolejna osoba, która, Monika Dąbek, która do mnie wraca. Bardzo się cieszę. Też Cię pozdrawiam. Ja zdałam prawko za drugim. Uf, z tym ziewaniem to bardzo możliwe, że to dobry sposób na odreagowanie emocji. Nie bez powodu jednym ze skutków ubocznych przyjmowania niektórych antydepresantów jest właśnie nadmierne ziewanie. Piękne paznokcie, dziękuję. <laughs> Tak, <laughs> zawsze chwalicie te moje paznokcie, dziękuję bardzo. Gratuluję w ogóle, że masz prawko, że zdałaś i że się udało jakoś za drugim razem. Ostatnio Was właśnie pytałam, czy macie prawko, kiedy zdaliście, za którym razem i tak dalej. Ale no nie wiedziałam właśnie, że z tymi antydepresantami, tak jak tutaj Monika pisze, że właśnie tak mogą nadmiernie, znaczy ogólnie one bardzo obniżają właśnie to napięcie i mogą właśnie powodować taką senność, więc tu bym się chyba zgodziła z tym. Basia napisała śliczne paznokcie, dziękuję bardzo, pozdrawiam również Cię, Basiu. Kamil z kanału Spokojnie, to tylko ja, napisał mi tak. Hejka, już teraz wiem, do kogo wpadnę na pazurki, jak będę jechał na urlop. Pozdrawiam ciepło. <laughs> Zapraszam jak najbardziej, chociaż z mojej zdolności powiem Wam, kiedy ja to robiłam to studium wizażu, jak miałam 19 lat, czyli minęło, już 12 rok leci, jak skończyłam to studium wizażu i stylizacji paznokci i wiecie, mój poziom i szkolenia to po prostu, wiecie, są no nie jakieś rewelacyjne.
<laughs> Coś tam pamiętam z tych wszystkich kursów, z tych wszystkich szkoleń, z tej nauki, ale żebym miała salon teraz otwierać, stylizacji paznokci to chyba niekoniecznie, ale w razie co możesz na mnie liczyć. <laughs> Na moje usługi stylizacji. Jak najbardziej. Tynka jest kolejną osobą, która też do mnie wraca i pisze coś takiego. Piękne pazurki. Dziękuję ponownie. <laughs> Chociaż bardzo mi się zdarza, że łamią się. I wiecie, ja maluję tradycyjnymi lakierami, więc zdarza się, że gdzieś tam się troszeczkę ten lakier zetrze, ale no jak na razie, tak jak widzicie, o tak się prezentuje. Ja też mam czasami przyspieszone bicie serca. Kilka lat temu pojechałam nawet do szpitala, bo obudziłam się w nocy z takim kołataniem, że myślałam, że mi wyskoczy serce chyba. Albo za chwilę stanie. Uspokoiło się po drugiej kroplówce. Pozdrawiam cieplutko, życzę miłego wieczoru. No to współczuję Ci, że miałaś taką sytuację. Nie wiem, co było tego przyczyną, czy stres, czy jakieś wady w sercu, ale naprawdę mega współczuję, bo wiem, że z sercem nie ma żartów. Ja też miałam po prostu ostatnio takie, wiecie, nerwowe bardziej bóle serca. Na szczęście mi się to uspokoiło, bo wiecie, robiłam te techniki relaksacyjne, robiłam medytacje różne i tak dalej. Także no współczuję i mam nadzieję, że teraz już jest lepiej, że się po prostu to nie powtarza u Ciebie. Ale ja w ogóle zawsze Was zachęcam do takiej profilaktyki, do robienia badań, zawsze morfologię raz na jakiś czas, wiecie, badanie tarczycy, takie po prostu profilaktyka, nawet jak się czujecie dobrze, to żeby robić. Czasami właśnie sobie jakieś EKG czy coś w tym stylu, żeby sprawdzić, nie? Jak tam się mamy. Asia pisze, Mint and Chocolate, którą poznałam osobiście, widziałam się z nią chyba 3 razy albo 2. Nie pamiętam już, chyba 2 razy. Albo się mylę. <laughs> Malowane pazy, znak rozpoznawczy Magdy. No! Twarz niepomalowana, ale paznokcie zawsze muszą być zrobione, także coś w tym jest, Asia. <laughs> Muszę się z tobą zgodzić. Dalej komentarz. Violetta, która też mnie obserwuje na Instagramie i bardzo często daje mi reakcje. Właśnie różne tam, wiecie, serduszka, jakieś te buźki takie, co się daje do relacji. Także bardzo się cieszę, Violetta, że dajesz mi takie właśnie oznaki, że mnie lubisz, że mnie oglądasz, że mnie śledzisz, że mnie kibicujesz. Także fajnie, cieszę się. Musiałam zrobić miejsce na karcie, ale wracając. Violetka napisała: witam serdecznie, cieplutko, piękne pazurki, dziękuję za mile spędzony czas, buziaczki śle, pa, pa serduszko. Ona w ogóle jest zawsze miła, zawsze, zawsze po prostu komplementy, zawsze mi napisze coś miłego, także no dziękuję Ci serdecznie, Violetta, że tak po prostu jesteś konsekwentna w takim po prostu dzieleniu się, takim dobrem, to się ceni teraz, zwłaszcza w tych czasach. Moja właśnie bardzo dobra koleżanka Ola dała serduszko, ale na koniec Muszę wam powiedzieć, bo po prostu ten komentarz, może wy rozwikłacie, o co tu chodzi. Nowy profil, który się nazywa Zorza. I dostałam taki komentarz. Świetne przesłanie, pozdrawiam, miłego dnia. I ja odpisałam, jakie przesłanie? I nie dostałam odpowiedzi, także powiedzcie mi, może wy jakoś to rozkminicie, co takiego było w tym poprzednim moim filmie, tym ostatnim, przed tym, że kogoś to skłoniło do tego, żeby napisać świetne przesłanie. <laughs> Gdzie ja praktycznie 90% tego filmiku, no to robiłam sobie z wami paznokcie. I generalnie gadaliśmy, tak wiecie, o życiu, o wszystkim, o normalnych rzeczach, także nie wiem, o co chodziło, ale nie przepadam za takimi komentarzami, które po prostu są nie na temat, które nic nie wnoszą, które po prostu nie wiadomo, co z czym połączyć i dlaczego. Nie wiem, czy jak oglądają mnie osoby, które prowadzą kanał, czy też wam się coś takiego zdarza, albo ktoś napisze fajny filmik i serduszko pa. <laughs> W sensie, a najlepsze jest to, że w tym filmie mogą być jakieś smutne rzeczy, na przykład jakieś moje zmartwienia czy coś. Fajny filmik. <laughs> Także wiecie, no czasami to wszystko gdzieś tam się nie pokrywa ze sobą. Czekajcie, bo dostałam tutaj SMS-ka. Słuchajcie, nie pokrywa się to po prostu z tym, co było powiedziane we vlogu. Czasami dziwne są te komentarze. Jakieś takie obraźliwe się u mnie skończyły. Jak miałam się rozprawić z moimi hejterami, to się rozprawiłam. Część jest poblokowana, część sobie wyjaśniłam na Instagramie z nimi pewne kwestie, także jestem z tego powodu bardzo zadowolona. Także dajcie znać, jak się Wam podobało takie komentowanie Waszych wypowiedzi, czy to powtarzać czasami. Jeśli macie ochotę, to możecie mi zadawać też pytania, to będę odpowiadać. No dajcie znać ogólnie, jak Wam ten film się podobał, bo będziemy już sobie powoli kończyć. Taki krótszy dzisiaj vlog. No tak jak widzicie, leżę, więc nic tutaj po prostu nie będę świrować z kamerą po domu. Ale chciałam się do Was odezwać, chciałam coś dla Was nagrać, żeby znowu nie było bardzo długiej przerwy właśnie między tymi vlogami. Także kończę, bo tutaj mam po prostu 20 różnych wiadomości na Messengerze i SMS-y i wszystko po prostu <laughs> naraz. Także jeśli Wam się podobał ten film, dajcie kciuka. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, jak najbardziej, jeśli nie subujecie. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!